Dalej głosimy z Ewangelii Mateusza. Dzisiaj 24 rozdział. Wziąłem dłuższy fragment od 1 do 35 wersetu, ale brat, który będzie głosił za tydzień, jeszcze może to rozszerzyć, to tak, to poszerzy. Natomiast chciałbym tutaj jakby się odnieść do tego większego fragmentu. I na początek może przeczytam cały ten fragment. A Jezus wyszedł ze świątyni i oddalił się. I podeszli do Niego Jego uczniowie, aby pokazać Mu zabudowania świątynne. Lecz Jezus powiedział do nich: czyż nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. A gdy siedział na górze oliwnej, podeszli do Niego uczniowie i pytali na osobności: powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata? I odpowiedział im Jezus: uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem, mówiąc, ja jestem Chrystusem, i wielu zwiodą. Usłyszycie też o wojnach i pogłoski o wojnach. Uważajcie, abyście się nie trwożyli. Wszystko to bowiem musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu i będzie głód, zaraza, trzęsienia ziemi miejscami. Lecz to wszystko jest początkiem boleści. Wtedy wydadzą was na udrękę, będą was zabijać i będziecie znienawidzeni przez wszystkie narody z powodu mego imienia. A wówczas wielu się zgorszy, będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstanie też wielu fałszywych proroków i wielu zwiodą, a ponieważ wzmoże się nieprawość, miłość wielu oziębnie. Lecz kto wytrwa aż do końca, ten będzie zbawiony. A ta Ewangelia Królestwa będzie głoszona po całym świecie na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy przyjdzie koniec. Gdy więc zobaczycie obrzydliwość spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry, kto będzie na dachu, niech nie schodzi, aby coś zabrać ze swego domu, kto zaś będzie w polu, niech nie wraca, aby wziąć swe szaty. A biada brzemiennym i karmiących w tych dniach. Módlcie się więc, aby wasza ucieczka nie wypadła w zimie albo w szabat. Wtedy bowiem będzie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd, ani nigdy nie będzie. A gdyby te dni nie były skrócone, żadne ciało nie byłoby zbawione. Ale ze względu na wybranych, dni te będą skrócone. Jeśli wtedy ktoś wam powie, oto tu jest Chrystus, albo jest tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, żeby zwieść, o ile można, nawet wybranych.
Oto wam przepowiedziałem. Jeśli więc wam powiedzą, oto jest na pustyni, nie wychodźcie. Oto wewnątrz domu, nie wierzcie. Jak bowiem błyskawica pojawia się na wschodzie i jest widoczna aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Bo gdzie jest padlina, tam się zgromadzą i orły. A zaraz po ucisku tych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku, gwiazdy będą spadać z nieba i moce niebieskie zostaną poruszone. Wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego. Wtedy będą lamentować wszystkie ludy ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z mocą i wielką chwałą. Pośle on swoich aniołów z potężnym głosem trąby i zgromadzą jego wybranych z czterech stron świata, od jednego krańca nieba aż do drugiego. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Gdy jego gałąź już staje się miękka i wypuszcza liście, poznajecie, że lato jest blisko. Tak i wy, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że jest blisko u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Amen. Zaczniemy od słowa dla dzieci. Tak? Dzieci, dobrze. Jeszcze Eliski nie ma, Kamilka nie ma. I skupimy się na fragmencie przeczytam może. A Jezus wyszedł ze świątyni i oddalił się i podeszli do niego jego uczniowie i pokazać mu zabudowania świątynne. Lecz Jezus powiedział do nich, czyż nie widzicie tego wszystkiego? Zaprawdę powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. A gdy siedział na górze oliwnej, podeszli do niego uczniowie i pytali na osobności, powiedz nam, kiedy to się stanie i jaki będzie znak twego przyjścia i końca świata. I na tym zakończymy z dziećmi, na tym fragmencie. I tak, jak widzimy tutaj, Jezus w 21 rozdziale Ewangelii Mateusza wszedł do świątyni. Tak? Przyszedł i został ogłoszony przez ludzi królem. Tak? Pamiętamy, jak gałązki palmowe ludzie kładli przed nim i ogłaszali, że jest tak Mesjaszem, z królem. Dzisiaj jesteśmy w 24 rozdziale Ewangelii Mateusza i Jezus wychodzi z tej świątyni i oddala się.
Komentatorzy tutaj zwracają uwagę na to, że jakby to zdanie po grecku ma nacisk taki, że Jezus wyszedł z tej świątyni i już jakby nie chciał do niej wracać. Już miał do niej nie wracać w ogóle, tak? Tak jak powiedział w tym kontekście, tak? I też dlatego uczniowie podchodzą do Niego i widząc to, że Jezus już tam nie chce wracać, starają mu się pokazać, jak ta świątynia jest po prostu piękna, żeby jej nie odrzucał, tak? Bo dla apostołów, tak, świątynia była czym? Dziedzictwem całego, tak, narodu izraelskiego, tak? Była świątynią, którą Bóg, sam Bóg, kazał im wybudować w pewien sposób, tak? I dla nich to było właśnie coś dziwnego, że Jezus już w ogóle do niej nie chce jakby wracać, tak? Ale Jezus później mówi jeszcze coś dziwniejszego, tak? Że oto ta świątynia, którą tutaj widzicie, ta piękna, wielka świątynia, będzie zniszczona i nie zostanie na niej kamień na kamieniu, tak? Wyobraźmy sobie, że żyjecie w Polsce. Mamy tutaj różne piękne budowle też na terenie Polski. Mamy tutaj swoje dziedzictwo, mamy Wawel w Krakowie, tak? I ktoś przychodzi i mówi, że z tego Wawelu nic nie zostanie za niedługo, tak? <laughs> Że będzie zniszczony do ziemi, tak? Że nawet kamień na kamieniu nie zostanie. Byście sobie pomyśleli, no straszne, tak? Czego? I ludzie mają taki właśnie w sobie coś, że uważają, że to, co tworzą, to co budują, to piękno, to niesamowite jakieś budowle wielkie, tak? Albo technologia, którą teraz mamy, że to będzie wieczne, tak? Że to się nie skończy. Że ta świątynia nie może zostać zbudowana, to będzie zburzona, to będzie zawsze, tak? Ludzie mają coś takiego w sobie, że lubią wywyższać swoje dzieła, tak? I się na nich koncentrować. A Jezus mówi co? Że to wszystko się skończy, tak? Jezus chce pokazać uczniom, że wszystko ma swój początek, ale to wszystko tutaj na ziemi też ma swój koniec. I że nie można się na tym oprzeć. Nie można się na tym opierać, tak? Wiemy także z Ewangelii, że Jezus wszystkie Rzeczy, które opowiadał, przypowieści, odnosił do ludzi, tak? I do nas. I Jezus też w pewnym momencie mówi, że On jest świątynią, tak? I Nowy Testament nam mówi, że my jesteśmy świątynią, tak? Bożą, tak? I to całe piękno, ta cała budowla, którą Bóg stworzył, która miała być piękna, tak? Miała też odzwierciedlać nasze wnętrze, tak? To, co tam miało się odbywać, miało być na chwałę Bożą, tak? I miało być czyste, miało to odzwierciedlać też nasz stan wewnętrzny naszego serca, tak? I świątynia została zbudowana po to, żeby tam w niej odbywały się modlitwy, tak? Żeby chwalono Boga. A Jezus w 21 właśnie rozdziale, gdy wchodzi do świątyni, od 12 do 13 wersetu mówi, że co nam mówi te wersety? Że Jezus wypędził wszystkich sprzedających i kupujących ze świątyni, poprzewracał stoły wymieniających pieniądze i stołki sprzedających gołębi i powiedział im: jest napisane, mój dom będzie nazwany domem modlitwy, a wy zrobiliście z niego jaskinię zbójców. Tak? Czyli Bóg stworzył świątynię, stworzył nas, tak? Też? Na swój obraz i swoje podobieństwo, żebyśmy oddawali Mu swoim życiem, swoim postępowaniem chwałę, tak? I po to też była świątynia, tak? A my zamieniamy to w coś, co Bogu się nie podoba, tak? I Żydzi zamienili też świątynię w coś, co Bogu się nie podoba, ale Jezus też odnosi to do ludzi, którzy tam w tej świątyni są, tak? Że też robią rzeczy, które Bogu się nie podobają, tak? I teraz, wiedząc to, że najważniejsze dla Boga nie jest to, czy jesteśmy ładnie ubrani, tak? Czy mamy piękne świątynie, piękne, odprawiamy modły, tak? Tylko dla Boga najważniejsze jest nasze serce, tak? To jacy jesteśmy. Czy żyjemy według, tak jak Zbyszek przeczytał psalm dzisiaj 119, tak? Czy żyjemy zgodnie z tym, co Bóg nam polecił, tak? Czy żyjemy tak, że kochamy Boga z całego swojego serca, z całej swojej duszy i bliźniego, tak? Jak siebie samego. A reszta jest oczywiście ważna, ale nie może przykrywać tych rzeczy, które są najważniejsze, tak? Ponieważ wszystko się tutaj skończy My rodzimy się i umieramy. I kiedyś to wszystko, co tutaj zbudowaliśmy, co nagromadziliśmy, będziemy musieli zostawić, tak? I staniemy przed Bogiem. I dlatego powinniśmy się skupiać na tym, co czynimy, jakie jest nasze wnętrze, a nie na tym, co pokazujemy sobą na zewnątrz, tak? I na tym już dla dzieci skończymy. No i oczywistym jest, że jeżeli Jezus mówił takie słowa, że ta świątynia, którą Bóg wybudował specjalnie dla swojego narodu wybranego, tak? Że apostołowie będą chcieli wiedzieć, kiedy to się stanie, tak? To jest takie naturalne, tak? Że jak to zostanie zburzone, czemu, kiedy, tak? I o co w tym wszystkim? O co w tym wszystkim chodzi, tak? Ten fragment jest długi i wielu komentatorów mówi, że ten fragment nie mówi tylko o wydarzeniach, które się staną zaraz, tak? Ale że też jakby są proroctwem do tego, co się stanie później. Natomiast jeżeli by to miało być proroctwo do nas, do wszystkich, tak? I do czasów, w których będzie drugie przyjście Chrystusa, tak, koniec świata, to ja osobiście, można tak uważać, ja osobiście tak nie uważam. Uważam, że jest za dużo ogólników, które pasują do każdych czasów, tak? Ponieważ wojny będą zawsze, są i będą, tak? Trzęsienia ziemi, fałszywi prorocy będą zawsze, są, wiemy o tym. Fałszywi ludzie, którzy podają się za Chrystusa, już był taki nie jeden człowiek na ziemi, tak? Natomiast świątynia była zburzona tylko wtedy, tak? I też jak czytamy na końcu, widzimy, że Jezus mówi, że to pokolenie nie przeminie, aż się to wszystko stanie, tak? Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. I widzimy, że Jezus jakby... Apostołowie go pytają, a apostołom odpowiada, tak? Też jest... Pierwsza świątynia została zburzona w Starym Testamencie. I też to zburzenie świątyni apostołowie i Żydzi wiązali z tym odstępstwem Żydów, tak? I z tym, że sąd przychodzi na naród żydowski, tak? No i jest po prostu zburzona ta pierwsza świątynia i to przez to, że Żydzi się oddalili od Boga, ta świątynia została zburzona, tak? I Dlatego też Jezus mówi o tym, że przyjdzie jakiś Chrystus, może się podawać. To też dlatego, że mogą łączyć to zburzenie świątyni z drugim przyjściem Chrystusa, tak? Niektórzy komentatorzy tak mówią i dlatego Jezus im mówi, tak? Mogliby połączyć to później, tak? I dlatego Jezus im mówi, żeby w to nie wierzyli, tak? Że okej, świątynia zostanie zburzona, ale to zburzenie świątyni to nie jest jeszcze moje drugie przyjście, tak? Tylko że przyjdą jacyś, będą się podawać za mnie, ale im w ogóle nie wierzcie w to, tak? I tak jak mówię, no te wszystkie proroctwa są bardzo, bardzo takie, że można je dopasować do naszych czasów, do czasów z 50 lat temu, tak? Więc ja uważam, że to wszystko jest mówione do apostołów, żeby im przybliżyć, kiedy to się stanie. Jezus siedzi na Górze Oliwnej, tak? Patrzy na tą piękną świątynię, tak? Wychodzi z niej, wychodzi ze świątyni, która nagle go na początku w niej zostaje ogłoszony królem. Później przez rozdziały 22 widzimy, jak faryzeusze chcą go podstępnie podejść, zadać mu pytanie, aby go złapać na słowie, tak? Później Jezus wypowiada się o tych faryzeuszach, o ich postępowaniu, o ich wnętrzu, tak? Co w nich jest i potępia ich. No i dochodzimy do 24 rozdziału, kiedy Jezus wychodzi z tej świątyni. I tak jak mówiłem do dzieci, wydaje się, że nie chce już tam wracać, że już wypowiedział wszystko, co miał tam zrobić, to już zrobił, tak? Przyszedł, starał się, tak, pokazać im, kim jest, ale ci ludzie, którzy mieli sprawować właśnie pieczę nad świątynią, nad dziełem Bożym w Izraelu, nad tym, że powinni być światłością świata dla narodów, ci ludzie tego nie robią, zamykają się w świątyni, tak? I szczycą się tym, że ona jest piękna, tak? A że była piękna, to wiemy z różnych historycznych świadectw.
I na przykład Józef Flawiusz pisze o świątyni, że świątynia była pokryta złotymi płytami, a gdy świeciło na nie słońce, oślepiało to. Tam, gdzie nie było złota, znajdowały się bloki marmuru tak czystej bieli, że z daleka obcy myśleli, że świątynia jest pokryta śniegiem. I świątynia była piękna, tak? I Żydzi zamiast się szczycić Bogiem, tym, jakie mieli właśnie, dostali od Niego poselstwo, tak? Nie głosili tego poselstwa, nie przyciągali do Boga ludzi, tak? Tylko wręcz co Jezus mówi? Że sami nie wchodzą, sami tego dziedzictwa nie odbierają, ale jeszcze innym nie dają tego, tak? Doświadczyć. Innym nie dają tam przyjść i czerpać z tej całej dobroci, którą Bóg im dał, tak? I dlatego Jezus, wiemy, że kończy Stare Przymierze, ponieważ ludzie, którzy mieli to Stare Przymierze, po prostu nie podołali, tak? I jak widzimy od początku Słowa Bożego, ludzie tym przymierzom nie są w stanie sprostać, tak? Widzimy od Noego, tak? Od Adama i Ewy, tak naprawdę, że jeżeli ludzie mieliby, tak, to dziedzictwo zachować sami, tak, to cały czas zawodzą, cały czas zawodzimy my, tak? Ja zawodzę, czy w domu, czy w pracy. Gdzieś cały czas zawodzimy, nie jesteśmy po prostu zdolni do tego, żeby wypełnić to wszystko, co Bóg nam dał. To piękne prawo, o którym Zbyszek czytał, nie jesteśmy w stanie go przestrzegać idealnie, tak? Nie jesteśmy w stanie cały czas tak żyć, żeby kochać Boga, tak? Z całego serca, z całych swoich myśli, tak? I nie jesteśmy w stanie cały czas kochać naszych bliźnich, tak? W 100%. Tak jak robił to Jezus. I dlatego przychodzi Jezus i ściąga z nas ten balast. I ściąga z Żydów, tak? To posłannictwo, które oni mieli, tak? Któremu nie podołali, tak? Bo skupili się w końcu na sobie tak naprawdę i czerpali zyski z tego. I widzimy, że Jezus przestrzega tutaj Żeby nie iść za fałszywymi prorokami, żeby nie słuchać, że tam jest Jezus, tam jest Jezus, ale to się powtarza cały czas. Wszystkie narody budują jakieś wspaniałe budowle, tak? Jakiemuś Bogu, tworzą kapłanów, zamykają się, tak? Dzielą jednych ludzi na lepszych, drugich na gorszych, tak? W chrześcijaństwie też widzimy to, że ktoś jest jakimś lepszym nauczycielem, tak? <laughs> Tam wszyscy idą, ktoś jest gorszym, to ma mniej, tak? Ludzie czerpią zysk z tego, zarabiają na Ewangelii, tak? To cały czas jest, tak? Więc jakby my cały czas zawodzimy, tak? Cały czas wpadamy w to, żeby się zachwycać jakimś człowiekiem, właśnie, jakimś budynkiem, tym, że ktoś jest ładnie ubrany, ładnie mówi, tak? Ale jak my rzadko się skupiamy nad tym, jak żyjemy, tak? To nam ucieka. Po pewnym czasie pamiętam, że na początku jak się nawracałem, jak się nawracaliśmy, to bardzo duży nacisk kładliśmy właśnie na to, żeby się modlić, tak? Żeby patrzeć, jak żyjemy. <clears throat> Nie mówię, że dalej tego nie robimy, no ale troszeczkę już jest inaczej, tak? Jak ludzie muszą bardzo uważać na to, bo my tacy jesteśmy po prostu, tak? Bardzo łatwo wchodzimy w takie rzeczy, tak? Żydzi, faryzeusze i uczeni w piśmie to nie byli jacyś nienormalni ludzie, że jak my byśmy wtedy żyli, to byśmy byli inni. Albo jak niektórzy mówią, oj, jakbym żył za czasów Jezusa, to bym wierzył. Uwierzył. Tylko czemu nie żyłem? <laughs> Teraz to już nie mogę. Ja bym go nie zabił. Nie? Ja bym tam nie krzyczał. Nie? No nie wiem. Ja tak o sobie nie powiem, żebym nie krzyczał. Może bym <laughs> krzyczał, może nie. Nie wiem. Chciałbym nie krzyczeć. Natomiast widzimy, jak Żydzi po tym, jak odrzucają Chrystusa, dalej czekają na tego Mesjasza, który ma ich wyzwolić i dalej walczą o to, żeby wyzwolić Jerozolimę, tak? Spod Rzymian. I wiemy o tym, że słowa Chrystusa się sprawdziły, tak? Świątynia została zniszczona, tak? I odrzucając Chrystusa i dzieło Boże, tak samo odrzucili to, że Bóg, oni nie podołali, Bóg za nich chciał to, tak? Bóg im za nich dał zbawienie wszystkim ludziom, tak? Umarł na krzyżu, dokonał całego dzieła, tak? Zbawienia, zmartwychwstał, tak?
Ale Żydzi nie, oni sami uwolnimy, sami tak, wygonimy tych Rzymian wstrętnych. My będziemy tutaj, uwolnimy tą Jerozolimę, przyjdzie Mesjasz taki, jakiego my chcemy, zasiądzie, ta świątynia będzie na wieki, tak? A co się stało? Chociaż kilka, z tego co wiemy ze źródeł historycznych, kilka bitew z Rzymianami wygrali, ale to tak Rzymian zdenerwowało, że Żydzi taką nienawiścią zapałali do Żydów, tak? Rzymianie do Żydów zapałali nienawiścią, że po prostu postanowili zniszczyć w ogóle świątynię, tak? I to całe piękno się skończyło, tak jak Jezus mówił, tak? Rozebrali każdy kamyczek, zabrali całe złoto, które tam było, wynieśli wszystko, tak? I tak samo jest z nami, tak? Jak żyjemy dla ludzi, to zostaniemy w sercach ludzi, tak? Jak umrzemy. A jak zbieramy dla siebie, to te wszystkie graty, które o nas zostaną, i tak zgniją, tak? Tak jak Jezus mówi, nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, tak? Bo tutaj złodziej je ukradnie, mól zje, tak? Stary Testament mówi, gromadzisz dla swoich dzieci, a czy wiesz, że ten syn będzie mądry? A może będzie głupi, wszystko sprzeda, nie? I nic ci nie zostanie. I tak nic z tego nie zostanie. Tak? Dzieło twojego życia, tak? Jakieś budujemy, ludzie budują różne rzeczy, ale Bóg mówi, skup się na tym, co gromadzisz w niebie, tak? A nie tutaj, bo to wszystko się skończy, tak? Nasze życie się skończy i jedyna nasza nadzieja jest w tym, żeby patrzeć na naszego Pana, na to, co dla nas zrobił, tak? Na to, że wypełnił wszystko, a my mamy na Niego patrzeć, kochać Go, kochać swoich bliźnich. I jak upadamy, to nie wpadać w pychę, tylko przyjść do Niego, starać się przeprosić i odwrócić od tego, tak? Jak najszybciej możemy. Na chwałę Pana. Amen.